Dzisiaj sobie zobaczymy hotel Sentido Akassia Beach. W tej chwili jesteśmy na terenie aquaparku, gdzie wszystkie hotele mogą korzystać z niego, czyli i Sentido Akassia Beach, i Acacia Swiss Resort oraz również Diamond Beach.
In your open ocean eyes, I sink below the surface, you're the
No i jazda!
burning.
Woo!
Every time I die, the same dream returns. It's worth the time, it's worth the hurt. So if I call, come running, if I
Teraz wejdziemy sobie do hotelu Sentido Akassia Beach i zobaczymy sobie go od środka.
fall, I know you'll catch me. So if I call, come running, if I fall, I know catch me.
Hello.
So if I call, come running,
Duży teren zielony. To jest teren Sentido Akassia Beach. No takie jaśniejsze barwy budynku. W tle mamy tą akację Swiss. Tak. A za tym tam daleko, tam zaraz za tym mamy Diamond Beach.
Deep in your liquid touch, the waves roll over me, drowning your love. I let it free. You're the only one, the air I breathe, the things
Chciałam powiedzieć, że mamy dzisiaj ogromne szczęście. Mamy indywidualne zwiedzanie hotelu. Tutaj pan był tak uprzejmy, że postanowił nas oprowadzić samych. <laughs> Hello.
Hello.
Pozdrawiamy wszystkich. Basen jest podgrzewany, także bardzo fajnie, bo można nawet chłodne dni się wykąpać. Tu mamy zespół animacyjny. Jak widzicie, bardzo dużo zieleni, ładnie zadbany ogród. Bardzo ładna plaża, piaszczysta.
There's a glow of twilight in the sky. When the dark is near, I feel you close. I wanna touch you, I wanna touch you. It's the end of time. My love is on the line, and I'm ready, I'm ready. So if I call, come running, and if I